W poprzednim filmie omawialiśmy, w jaki sposób można korzystać z ClassDojo, jeżeli pracujemy w aplikacji mobilnej. Jak sami Państwo na pewno zwróciliście uwagę po zainstalowaniu tej aplikacji, jest ona bardzo przyjazna i bardzo łatwo z niej zrobić wszystkie rzeczy. Niestety w aplikacji brakuje paru rzeczy, które trzeba zrobić przy komputerze. Prawdopodobnie twórcy tej strony stwierdzili, że jeżeli nauczyciel pracuje z dziećmi, powinien być jak najbardziej mobilny, aby być z nimi cały czas. W związku z powyższym wszystkie najważniejsze rzeczy zawarł w tej aplikacji. Jednak każdy nauczyciel musi też od czasu do czasu usiąść przy komputerze i zrobić coś, czego nie może zrobić, będąc razem z dziećmi. Na przykład zakończyć klasę, zarchiwizować i napisać do rodziców, czy zaplanować dzieciom różnego rodzaju aktywności. Jestem w tej chwili zalogowany na stronie jako nauczyciel i spójrzmy, czego nie mogę zrobić w aplikacji, a co mogę zrobić przez stronę internetową. Znacie Państwo już wygląd okna i obszaru roboczego, dlatego przejdźmy od razu do historii szkoły i zobaczmy, co tutaj jest schowane, czego nie ma w aplikacji. Pierwsza podstawowa rzecz, która rzuca nam się w oczy, to jest to, że jeżeli w aplikacji możemy wstawić zdjęcie, plik wideo, nagrać coś, to tutaj na komputerze najważniejszą rzeczą i zmianą jest to, że możemy dodać różnego rodzaju wydarzenia. Wystarczy kliknąć właśnie w historii szkoły w wydarzenie, wpisać jego tytuł, datę, wybrać motyw oraz ustawić, kiedy ma być przypomnienie dla rodziców. Drugą bardzo ważną rzeczą, którą musimy wiedzieć, że możemy zrobić z poziomu strony internetowej, jest w szkole, jeżeli jesteśmy w historii szkolnej, przejście do katalogu i w tym momencie możemy, klikając uczniowie, zakończyć na przykład niektóre rzeczy. Jeżeli dany uczeń odszedł ze szkoły, możemy go usunąć po kliknięciu na jego kartę, albo możemy też, jeżeli uczeń ukończył naszą szkołę, całą klasę, która skończyła w tym roku lekcję, już więcej tych lekcji mieć nie będzie, możemy uczynić ją absolwentem. Następna bardzo ważna sprawa, wracając do swoich klas, jeżeli jesteśmy już w swoich klasach i chcemy zapl- zaplanować aktywności dla naszych uczniów, po wejściu w klasę mamy coś takiego jak historia klasy i tutaj możemy także wstawić zdjęcie, możemy wstawić różnego rodzaju pliki, możemy nagrać krótki film, bądź w klasie, jeżeli tworzymy wydarzenie dla klasy, możemy wstawić wydarzenie.
Najważniejszą zmianą dotyczącą jeszcze tego, co można zrobić na stronie W W W, jest kwestia umieszczania pewnych rzeczy w portfolio. Jeżeli klikniemy portfolio, możemy w tej chwili, zobaczcie Państwo, stworzyć po lewej działanie, czyli wpisujemy, co dziecko ma zrobić. Możemy wpisać instrukcję lub jeżeli dziecko na przykład nie czyta, możemy nagrać krótki film i jako rodzaj odpowiedzi zaznaczamy, czy dziecko ma odpisać, czy dziecko ma nagrać w aplikacji film, zrobić zdjęcie wykonanej przez siebie pracy, czy być może będzie to rysunek. Ostatnią rzeczą bardzo fajną i nową jest możliwość wstawienia arkusza zadań. Możemy na przykład z własnego komputera przesłać kartę pracy, którą dziecko uzupełni, którą dziecko pokoloruje i odeśle nam w formie zdjęcia. Na samym dole po lewej stronie możemy zdecydować, czy dane działanie będzie przydzielone dla całej klasy, czy też przydzielimy je konkretnym uczniom. Jeżeli już przydzielimy zadania, to klikając na kolejnych uczniów możemy przeglądać ich portfolia oraz w tych portfoliach dodawać post. Dziecko odeśle nam na przykład pracę swoją, a my możemy mu odpisać, załączyć kolejne zdjęcie bądź jakiś dodatkowy plik. Spójrzmy jeszcze na jedną rzecz. Jeżeli jesteśmy w klasie i wejdziemy w opcje, to możemy wyświetlić raporty uczniów, czyli podsumowanie, jak uczeń zachowywał się i w jaki sposób go nagradzaliśmy, bądź też jakie przyznawaliśmy mu punkty ujemne. Co jest ważne i istotne, to jest kwestia tego, że jeżeli na przykład umówimy się z rodzicami, że będziemy wysyłać im krótkie podsumowanie na przykład raz w miesiącu na temat aktywności ich dziecka, to możemy to zrobić właśnie przy raporcie. Rodzic wtedy będzie mógł od razu zobaczyć, jakie punkty dostało dziecko, co się działo w przedszkolu, będzie mógł też odpisać na naszą informację. Proszę Państwa, ClassDojo ma bardzo dużo możliwości. Generalnie jest to chyba jedna z najlepszych aplikacji dla uczniów młodszych i dla uczniów z przedszkoli. Łatwa także w użyciu dla nauczycieli oraz przyjazna dla wszystkich, dla rodziców, nauczycieli i rodziców. Warto zainteresować się tą aplikacją, zwłaszcza jeżeli, tak jak powiedziałem to już wcześniej w poprzednich lekcjach, chcemy zbudować wokół szkoły społeczność, chcemy zaangażować w tą społeczność rodziców, chcemy zaangażować w tą społeczność uczniów, chcemy zaangażować w tą społeczność innych nauczycieli. Dziękuję.